Kochani, zagadka godna żonobijki. Czym się różni małżeństwo od więzienia? Więzienie jest jednak znacznie łatwiej anal. Kochani moi, dlaczego ja tej bielizny tutaj wam nie mam całej na stronie? Bo się tego nie da wrzucić na stronie, bo przychodzą tu i bobrują w tym. Oczywiście, jeżeli chcecie po taniości, to się nazywa w wojsku gacie termojądrowe. I dam wam je za trzydzieści dziewięć złotych i są zarąbiste, bo mega ciepłe. Ale to są tańsze surowce. Jeżeli chcecie droższe surowce, to mam wszystko i oczywiście tu wam polecam gatę, bo jest wtedy ta przędza wasza ulubiona. I mam kolorki też takie dosyć, bym powiedział, jak lubicie aktualnie, na lewicy. Jest wszystko, jest tego pierdyliard i po prostu, no, jedzcie, pijcie, jedzcie z tego wszyscy, dlatego że to macie fertki, a to macie, kochani moi, termoaktywne, więc po prostu jest i to, i tamto, i owamto. Ale oczywiście numer jeden to, czyli merynos dwuwarstwowy powyżej sześćdziesięciu procent merynosa i, kochani moi, to w kolorach dwóch, zielony i czarny. I to jest, kochani, ta najlepsza przędza, jaka jest, o której mówiłem w ostatnich rolkach, czyli polietylen. Także dobre, tanie, damy radę, to dam wam poniżej stówki. Niestety merynos znacznie powyżej, no po, pod dwieście nawet, ale dochodzą już do nas rozmiary, kochani, waszych ulubionych, czyli antyprzekuciowych. Także yo, yo, trzymajcie się.